Cześć, ja jestem Kapral, a to jest kolejny film na tym kanale. Jeszcze na początku tego filmu chciałbym wszystkim podziękować za zostawione łapki w górę, bo naprawdę było ich bardzo dużo, więc jeszcze raz dziękuję. No i ogólnie nagrywam to przed update'em, a w, w update'cie naprawdę będą, wyjdą bardzo fajne skiny. I pomyślałem sobie, że skoro tak lubicie tę serię e, z ciekawostek poradników, to pomyślałem sobie, że nagram, ile gemów powinny właśnie kosztować te skiny, więc naprawdę te skiny są mega kozackie, jakie widziałem, więc no naprawdę myślę, że odcinek tak, że będzie mega ciekawy, a dzisiaj specjalnie dla Was, y, za to, że tyle po prostu zostawiacie tych łapek w górę, postanowiłem, że kupię dla Was ofertę z megaboxami i dzisiaj właśnie Wam za chwilę pokażę właśnie, jak to wyglądało, czy coś trafiłem, czy nie, więc myślę, że warto teraz zostawić łapkę w górę, zasubskrybować ten kanał razem z dzwoneczkiem, by być na bieżąco z kolejnymi materiałami, bo do końca wakacji chcę wbić dwieście subów i mam nadzieję, że to mi się uda. E, Może mi to się nie udać, no ale zobaczymy, więc ja Was teraz już zapraszam do oglądania. Więc dobra, jesteśmy już w sklepie i nadeszła pora, by kupić pierwszą moją ofertę w Brawl Stars yy, właśnie z megaboxami, ponieważ dzisiaj kupimy sobie dwa megaboxy za osiemdziesiąt dziewięć gemów. Wielu z Was pytało mnie się, skąd mam sto cztery gemy, ponieważ ogólnie ja mam po prostu szczęście i trafiam to ze zwykłych skrzynek, więc no mam nadzieję, że dzisiaj w tych dwóch megaboxach także po prostu no będę miał to szczęście i trafię przynajmniej jedną postać, więc my już to sobie klikamy, otwieramy i bierzemy się za otwieranie pierwszego megaboxa i zobaczmy, mamy pięć rzeczy, dobra, czyli w pierwszym megaboxie na razie nie mamy nic, na spokojnie. E, tutaj mamy punkty Rosa, Colt, e, El Primo, Shelly i chyba będziemy mieli dużo, no, no zobaczymy, dobra, jeden bilet, żeton, no i dziesięć gemów mamy! Ja wam mówiłem, że ja mam szczęście do gemów, nie? dziesięć gemów. Ile mamy tych ogólnie? Dobra, aha, bo my kolejny już ten leci, więc otwieramy i zobaczmy, ile będzie rzeczy. pięć rzeczy! pięć rzeczy, no niestety. Myślałem, że będzie nowa postać, ale jednak do tych megaboxów za bardzo chyba szczęścia nie mam. Ale do gemów mam szczęście. To trzeba przyznać, ponieważ zobaczcie, tutaj straciłem już te gemy, ale mam dwadzieścia pięć gemów. Jakbym nie kupił tego skina do Shelly, to bym miał o wiele więcej, nie? Bo wydałem, no właśnie, na tą rozbójniczkę trzydzieści gemów. Ale tak czy siak, dzięki za oglądanie tego filmu. No, szczęście mi ogólnie sprzyja z gemami bardziej, z megaboxami niestety nie. Za niedługo aktualizacja, więc na live'ach się będziemy bawić. Ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że strzelicie łapkę w górę, no bo naprawdę, oczywiście tą ofertę kupiłem dla was. Mówiłem wam kiedyś, że to zrobię i to zrobiłem, więc jeśli jesteście nowi, to subskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem oczywiście, by być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Zostawiajcie łapki w górę, no i do zobaczenia. Cześć!